Ukraina swoim rajdem na obwód kurski zaskoczyła Rosję, która zaczyna przyznawać, że Ukraińcy dobrze się przygotowywali, ale rosyjskie władze manewr Ukraińców porównują do wydarzenia sprzed 81 lat, kiedy to armia Stalina pobiła Wehrmacht na Łuku Kurskim w sierpniu 1943 roku i jak wtedy pokona wroga, nadając impet zwycięstwu w całej wojnie. Tego rodzaju porównania mają na celu wzmocnienie narracji o nieustającej sile i determinacji Rosji w obliczu zewnętrznych zagrożeń. W tej narracji mało wspomina się o katastrofie okrętu podwodnego Kursk, który zatonął 12 sierpnia 2000 roku. Putin wtedy rozpoczynał swoje rządy i okłamywany przez generałów uwierzył, że do niczego strasznego nie doszło, więc wyjechał na urlop do Soczi. Rosyjskie społeczeństwo było zapewniane o tym, że Kursk położył się na dnie, ale jest kontakt z załogą, do której jest dostarczany tlen i żywność. W rzeczywistości w rufowym przedziale okrętu rozerwanego wybuchem wadliwej torpedy dusiła się powoli część załogi, czekając na pomoc, która nie przyszła.